Sprzedam tanio, naprawdę, słuchajcie, sprzedam tanio Call of Duty Ghosts. Nikt z was, słuchajcie, nie chce kupić, nie chce kupić, jak ktoś by chciał, to niech pisze na P W. Dołożę jeszcze autograf, słuchajcie, dołożę jeszcze autograf. <laughs> Siemano wam wszystkim, z tej strony Sebo, witam was w kolejnym filmiku. Tak, wiem, miał być Call of Duty Ghosts, słuchajcie, no ale prawie, no prawie, dużo, słuchajcie, zbytnio się też nie różni. Mam dla was dzisiaj Modern Warfare trzy, jest to F F A, gram sobie tutaj, e, M P siedem, e, oczywiście uzbrojony specjalista, jak nigdy praktycznie nie gram specjalistą, to dlatego to jest taki wyjątkowy filmik, gram sobie tu specjalistą. Grałem wcześniej Modern Warfare dwa na F F A, zajęłem ciężko, naprawdę walczone trzecie miejsce, pewno widzieliście ten live komentarz. Teraz przyszedł czas pod komentarz, tu rzeczywiście już troszkę poszło mi lepiej, także jest progres, idziemy do przodu z trybem, y, F F A. No i co, słuchajcie, no i co, dwunasta godzina, ktoś rzeczywiście dzwoni, odbieram, halo, halo, kurier U P S, y, czy jakiejś tam firmy. Oczywiście szybciutko, słuchajcie, zbiegam, podpisuję, odbieram swojego Ghosta, instaluję tą grę, instaluję tą grę, prawie godzina instalacji, później jeszcze troszkę aktualizacji, tam ileś giga, wszystko ładnie się, słuchajcie, zainstalowało. E, później p-, Microsoft Network cztery zero tam zaktualizowało, wszystko elegancko, już się wtedy pytaliście, czy rzeczywiście będzie komentarz, czy rzeczywiście gra będzie chodzić. Włączam tą grę. I, no i gówno! Słuchajcie, powiem wam, <laughs> to wielkie gówno. Mam pokaz klatek. Mam pokaz klatek. i trzy, osiem gigabajtów ramu i Radeon H D pięć tysięcy siedemset pięćdziesiąt jeden gigabajt, gdzie dopóki wszystkie gry mi chodziły, tu niestety gra odmawia mi posłuszeństwa i mam taki pokaz klatek, że normalnie mogłem <laughs> zrobić pokaz slajdów. Ja tak myślałem właśnie, żeby nie zrobić taki dla was numer <laughs> niespodziankę i zrobić sobie materiał z, mody, z Call of Duty Ghosta w postaci pokazu klatek z trybu multiplayer. Takiego czegoś, słuchajcie, jeszcze nikt nie widział. To, słuchajcie, jest dość, teraz na poważnie, to jest sprawa, słuchajcie, sprawa przykra, bo yy, są, słuchajcie, z dwóch pod, dwa podzespoły bazowe nawalają, bo część graczy na przykład posiada kartę graficzną, a nie posiada na przykład ramu. Jest wprowadzona blokada zapewne, o której, e, już na pewno słyszeliście, cały net, słuchajcie, huczy, że trzeba posiadać oczywiście sześć gigabajtów, żeby uruchomić w ogóle, e, tą grę. Jeżeli posiadamy sześć gigabajtów, gra rzeczywiście nam się odpala, chociaż, e, sprawdzałem optymalne obciążenie, słuchajcie, ona nie wykorzystuje nawet sześciu giga, ona wykorzystuje do trzech giga, słuchajcie, maksymalnie w pełnym takim obciążeniu, także nie wiem, po co ta w ogóle blokada jest prowadzona. A druga s-, rzeczywiście sprawa, jak już mamy te ramy, tak jak w moim przypadku, e, no to niestety nawala karta graficzna. Dziwię się, bo w Battlefield normalnie, słuchajcie, śmigał, miałem czterdzieści F P S ów przy nagrywaniu, to rzeczywiście jest problem. Ja trudno, najwyżej poczekam na jakiegoś, jakąś łatkę, jakiegoś patcha, przecież nie polecę jak pojebany do sklepu i nie kupię karty za tysiąc złotych jakiegoś G T X siedemset sześćdziesiąt, bo mi Call of Duty nie chodzi. Zawsze rzeczywiście można będzie wrzucać filmiki z poprzednich koda, przecież tak dużo osób gra Mam nadzieję, słuchajcie, że ode mnie się nie odwrócicie, że jak jeżeli nowej części nie będę wrzucał, to <laughs> nagle patrzę, tutaj, e, liczba subskrypcji spada rzeczywiście o połowę, przestajecie oglądać, e, moje komentarze. Takie niestety jest życie. Jak to zawsze mój kumpel mówi, kurwa, Sebo, coś ci powiem, wiesz co? Powiem ci jaką moją życiową radę. Zawsze całe życie w plecy, zawsze w dupę. Ja rzeczywiście wiem, co on teraz miał na myśli. E, sto pięćdziesiąt złotych gra kosztowała, napaliłem się co niemiara. Myślałem, że rzeczywiście już będzie ostre napierdalanie, gromienie, co niestety przełożyło się, że mam pokaz, e, klatek. Ta gra rzeczywiście poszła, by rzeczywiście tylko jest potrzebny, e, upgrade sprzętu. Ale obiecałem sobie, słuchajcie, honorowo, że nie, że nie, nie pójdę, nie polecę, nie kupię żadnej karty graficznej, chociaż tak mnie kusi. Taką mam normalnie chęć. Po lewej stronie mam takiego na ramieniu aniołka, po <laughs> prawej stronie takiego diabła, ale nie, pierdolę, nie, nie pójdę i nie zrobię tej przyjemności i nie napędzę rynku ze sprzętem komputerowym i nie wydam, e, pieniędzy na kartę graficzną. No najwyżej będzie Call of Duty na razie leżeć na półce. Może zrobią jakąś łaskę, może się zlitują, albo w przyszłości staniemy jakiś sprzęt po sposób bazowy, albo macie kartę graficzną do sprzedania. Słuchajcie, jak macie jakąś kartę graficzną, <laughs> piszcie, no, no jakoś się zgadamy w tej kwestii finansowej, coś od was jakoś za tak odkupię po połowie, po połowie cenie, bo, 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 bo no to trudno. I właśnie w tym momencie konsolowcy, słuchajcie, mają przewagę. Kurde, farciarze, rzeczywiście, kto ma konsolę, to naprawdę yy, szczerze mu gratuluję, farciarze, jeszcze raz yy, farciarze, ale niestety yy, kto ma peceta, musi grać w starszej części, ale p-, p-, starsze części też są dobre, słuchajcie, od koda czwórki wszystko wzwyż naprawdę też idzie nagrywać, to nie jest tak, że wiecie, że nagle pojawia się Call of Duty Ghost i rynek, e, kompletnie przestaje, cześć, wszyscy zapominają o starszych częściach, bo, e, dwa miesiące i rzeczywiście po trzech wróci rzeczywiście hype na, e, starsze, starsze części. To był, słuchajcie, taki dość ponury komentarz, e, na dzisiaj. Myślałem, że rzeczywiście ten dzień zakończy się inaczej, no ale cóż zrobić, słuchajcie, life is brutal, nie ma, nie ma tutaj, że nie ma, że, że boli. Będziemy się słyszeć jutro albo pojutrze w kolejnym filmiku. Głowa do góry, słuchajcie, klata wypiąć, pieprzyć, e, podzespoły bazowe. E, tyle, co miałem do powiedzenia. Piszcie, czy wam rzeczywiście ta gra chodzi, jak to wszystko wygląda. Trzymajcie się do kolejnego filmiku. Jest moc! To jest ważne.